Bliski przyjaciel Tupaka. To Lane wprowadził rapera w kulturę gangu. I to Lane został kluczem do zrozumienia tego, co stało się siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Lipiec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Lakewood Mail. Trevon Lane spaceruje po centrum handlowym, nosi złoty medalion Def Records na szyi. Nagle grupa młodych mężczyzn go otacza, to członkowie South Side Crips chcą ukraść medalion. Lane ucieka, ale medalion zostaje skradziony. Wśród napastników jest Orlando Anderson, dwudziestoletni członek Crips. Ten incydent ustawia domino, które za kilka miesięcy doprowadzi do, do, do oczywiście śmierci tutaj Tupaka. Następna osoba, Tekashi six nine. Kolorowy mężczyzna właśnie zdradził swoich braci. Za chwilę usłyszysz, jak największy donosiciel w historii hip-hopu opowiada o wewnętrznych mechanizmach Nine Trey Bloods. Jego zeznania wyślą wielu ludzi do więzienia na dziesięciolecia, ale jego samego uratują od życiowego wyroku. Daniel Hernandez, znany jako Tekashi six nine, kolorowe włosy, kolorowe tatuaże, kolorowa muzyka. Ale jego prawdziwa historia jest znacznie ciemniejsza. Był członkiem Nine Trey Gangster Bloods, jednego z najbardziej brutalnych odłamów Bloodsów we wschodnim wybrzeżu. osiemnastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. F B I aresztuje six nine'a razem z innymi członkami Nine Trey. Zarzut: działalność przestępcza zorganizowana, handel narkotykami, zlecenie napadów. Maksymalna kara? czterdzieści siedem lat więzienia. Ale six nine podejmuje decyzję, która na zawsze zmieni jego życie. Decyduje się współpracować z prokuraturą. Staje się świadkiem koronnym przeciwko swoim własnym braciom z gangu. W sali sądowej opowiada szczegółowo. Moją rolą było po prostu nagrywać hity i być finansowym wsparciem dla gangu. Nine Train zarabiali na jego muzyce, a on w zamian miał ich ochronę i uliczny kredyt. Jego zeznania prowadzą do skazania wielu ludzi. Ale Mayan Yuki Mack